Szczęść Boże, witam. To już chyba będzie mój ostatni film w tym roku, bo mamy dzisiaj trzydziesty dzień grudnia. Jutro Sylwester i troszkę chciałem powiedzieć o nowym roku, złożyć wam życzenia i powiedzieć też troszkę o wczorajszym święcie. Dzisiaj jest poniedziałek rano, wczoraj było y, święto rodziny, świętej rodziny. Święta rodzina to ciekawy przykład właśnie, jaka powinna być rola ojca w rodzinie. Pamiętacie czytania ze wczorajszej niedzieli, które często sobie ludzie cytują, dźgając je do oczu. Prawdę mówiąc, ta część, no niektórzy ją uważają za kontrowersyjną, jest, nie jest obowiązkowa w czytaniach niedzielnych w Stanach Zjednoczonych. Zazwyczaj jest czytana, ale, ale jest w nawiasach, że może być opuszczona. Chodzi oczywiście, chodzi oczywiście o ten fragment, który mówi: żony bądźcie poddane mężom, jak przystało w Panu. I nie jeden facet prawdziwy macho mówi: widzisz, masz mnie słuchać, bo tu jest napisane, to jest Słowo Boże, żony macie być poddane mężom. Ale też jest dalej napisane, co oczywiście każda mądra żona od razu zauważy. No słuchaj, ale tu jest napisze: mężowie, miłujcie swoje żony i nie okazujcie im rozjątrzenia. I potem dla dzieci. Dzieci, bądźcie posłuszne rodzicom we wszystkim, bo to jest miłe Panu. A dzieci od razu mówią, a tutaj dalej jest napisane: ojcowie, nie rozdrażniajcie waszych dzieci, aby nie traciły ducha. Mnie się wydaje, że choć takie podejście jest no, naturalne, my bardzo byśmy chcieli tak to właśnie podchodzić do interpretacji Pisma Świętego, to jest ono dokładnym zaprzeczeniem tego, jakie były intencje Pana Boga. No bo jakie były intencje Pana Boga? Żeby wziąć ten fragment Pisma Świętego i nie patrzeć, co żona ma zrobić i co dzieci mają zrobić, tylko popatrzeć, co ja mam zrobić. Ten fragment Pisma Świętego ma do mnie mówi: mężowie, miłujcie swoje żony i nie okazujcie im rozjątrzenia. W innym miejscu w Piśmie Świętym mówimy: mężowie, kochajcie swoje żony tak, jak Chrystus umiłował Kościół. Czyli jak? Do, bądźmy gotowi oddać swoje życie za nasze rodziny. Pamiętajcie, że Bóg nas uczy, że jest pewna hierarchia w rodzinie, że to ojciec jest głową rodziny. To nie znaczy, że ma pomiatać matką i dziećmi. To znaczy, że ma być odpowiedzialny. Nawet jak wrócimy do samego początku, do Genesis, do Księgi Rodzaju. Wąż skusił Ewę, która zjadła owoc poznania złego i dobrego, i potem ona dała ten owoc Adamowi, co sugeruje, że Adam tam był. Ale w momencie, w którym wąż kusił, czyli szatan kusił Ewę, Adam jej nie obronił. Adam zawiódł jako głowa rodziny. On, ją, on powinien być gotowy do oddania życia za nią. On by, powinien być gotowy do tego, żeby y, tak walczyć o swoją żonę, o swoją rodzinę z szatanem, do, nawet do przelewu krwi. Zawiódł totalnie, nic nie zrobił. Wróćmy do czasów bożonarodzeniowych. Obchodzimy teraz święto Bożego Narodzenia. Pan Jezus jest w niebezpieczeństwie. Herod się dowiedział, że król nowy się narodził. Nie wiedząc, o jakiego króla chodzi, zaniepokoił się, że to będzie zamach na jego królestwo i postanowił wymordować wszystkie dzieci do wieku dwóch lat. Więc Bóg, aby ochronić Pana Jezusa, posłał anioła, ale nie posłał go do Maryi, mimo że Matka Boża jest uważana za największą świętą ze wszystkich ludzi, jest jedyna niepokalanie poczęta i ona jest prawdziwą matką Pana Jezusa, a, a święty Józef jest przybranym ojcem tylko, ale to święty Józef jest głową rodziny. To święty Józef jest tą osobą, która jest odpowiedzialna za bezpieczeństwo rodziny. I anioł idzie do świętego Józefa i mówi mu: zabierz swoją żonę i dziecko i uciekajcie do Egiptu. I święty Józef w przeciwieństwie do Adama nie zawiódł Pana Boga, wypełnił swoją rolę. Więc my bądźmy tacy jak święty Józef. Bądźmy tacy jak Pan Jezus, który jest oblubieńcem swojego Kościoła, gotowym oddać za niego swoje życie. Jak będziemy tacy, to wtedy żony no, będą poddane mężom z wielką radością. Ja myślę, że każda kobieta chciałaby mieć takiego męża, takiego opiekuna, na którym zawsze może polegać, na którym będzie pewna, że jej nigdy nie zdradzi, że jest gotowy oddać za nią życie, że kocha ją tak, jak Jezus ukochał Kościół. I wtedy taka kobieta będzie mu poddana we wszystkim. No i oczywiście nie chodzi o to, że y, na przykład jak mąż powie, Kochanie, kupię sobie Mercedesa, także musisz zaciskać pasa, bo przez najbliższe parę lat nie kupisz ty sobie niczego, a masz mi być poddana, więc zamknij się i tak dalej. No nie o to chodzi. Tu chodzi o dużo ważniejsze rzeczy. Tu chodzi o nasze życie wieczne, o sprawy duchowe. O to, że to mąż, ojciec ma być kapłanem domowego kościoła. To ojciec ma doprowadzić całą rodzinę do zbawienia. Jest inna rola matki, inna rola ojca. No tak to się składa, że to nie jest to samo, że rodzina powinna mieć y, mamę i tatę i każdy z nas jest inny z, z natury samej. Ale, ale ta rola ojca jako kogoś, kto y, no, ma najważniejszą rolę w rodzinie, w tych, w tych istotnych sprawach, w tych sprawach właśnie domowego kościoła, doprowadzenia całej rodziny do zbawienia jest bardzo istotna. I jeżeli ojciec będzie przestrzegał przekazań Bożych, jeżeli będzie żył według nauki Jezusa, to myślę, że żadna żona nie będzie miała nic przeciwko temu, aby mu być w tym sensie poddaną. No ale oczywiście rozgadałem się na temat święta, które już było, a chciałem powiedzieć parę słów na temat święta, które będzie pojutrze, czyli Nowy Rok. Nowy Rok to jest święto w kalendarzu liturgicznym bardzo ważne. Na dodatek jest to w wielu diecezjach, w wielu krajach święto nakazane, holiday of obligation, jak to mówimy u nas, czyli nie pójście do kościoła w Nowy Rok, nawet jak byliśmy na Sylwestrze, nawet jak się bawiliśmy do rana, to nie pójście do kościoła w Nowy Rok jest grzechem ciężkim, tak jak opuszczenie niedzielnej mszy świętej. Tu jeszcze powiem parę słów na temat ciężkiego grzechu. No, dlaczego, dlaczego jest ciężkim grzechem na przykład jedzenie mięsa w piątek w Polsce, a w Ameryce nie? My tu w ogóle nie mamy obowiązku poszczenia wstrzemięźliwości od mięsa, bo nas biskupi amerykańscy znieśli ten nakaz, a w Polsce ciągle ten nakaz obowiązuje, wbrew temu, co wielu was twierdzi, ciągle w Polsce w piątki nie jadamy mięsa i jeżeli jemy to mięso świadomie i dobrowolnie, a nie, no jak ktoś sobie zapomniał, nie można przez zapomnienie popełnić grzechu, nie można popełnić grzechu niechcący. Grzech się zawsze popełnia świadomie, więc jeżeli ktoś świadomie popełnia ten grzech, bo na przykład a jestem na mieście, no a ja wiem, że jest piątek, wiem, że nie wolno, ale głodny jestem, no to co? A no zjem se kebaba, bo to nic innego nie ma. No nie, tak się nie powinno tego przeszkadza na mieście, że nie można zjeść czegoś, no na tym post polega. To powinno być wyrzeczenie, to powinno naszą pamięć kierować ku y, faktowi, że właśnie w piątek Pan Jezus oddał swoje życie za nas.
Ale dlaczego jedząc mięso w Polsce można utracić zbawienie, a w Ameryce nie? No to nie chodzi o mięso. Nie ma nic złego w samym jedzeniu mięsa. No nie jest, jedzenie mięsa nie jest grzeszne jako takie. Grzech polega na tym, że Kościół ma autorytet samego Pana Boga. Pan Jezus powiedział, kto was słucha, mnie słucha, a kto was, wami gardzi, mną gardzi, a kto mną gardzi, gardzi tym, który mnie posłał. Inaczej mówiąc, pogarda dla prawa kościelnego jest pogardą dla samego Boga. Bo Kościół ma autorytet samego Boga w ustanawianiu praw. I jeżeli my tych praw nie przestrzegamy, bo jesteśmy mądrzejsi od Kościoła i mówimy, nikt mi nie będzie mówił, czy ja mam jeść y, mięso, czy nie, i nikt mi nie będzie mówił, czy ja mam brać ślub y, w takiej formie, a nie w innej, no to to jest pogarda dla samego Pana Boga. Na tym ten grzech polega, że my w ten sposób grzeszymy pychą. Bogu się podobają osoby pokorne. Nie było bardziej pokornej osoby niż Matka Boża i Pan Jezus. A takie podejście, że ja nie będę robił tego, co mi Kościół każe, bo ja wiem, to jest, to jest zaprzeczenie pokory, to jest, to jest pycha, to jest matka wszystkich grzechów i dlatego na tym polega niebezpieczeństwo. Powoli się zbliżam do tego, co wam chciałem powiedzieć. Nie denerwujcie się, spokojnie. Więc mówiąc o obowiązkowym święcie Nowy Rok, nie wszędzie jest obowiązkowe. Jest obowiązkowe tu w Stanach i jest obowiązkowe w Polsce. Ja sobie nawet tu zrobiłem listę, ponieważ wiem, że mnie oglądają ludzie z całego świata. No oczywiście w, na Wikipedii czy na stronie y, diecezji swojej można sprawdzić, ale y, obowiązkowe jest w Polsce, w Stanach, y, w Niemczech, Austrii i Szwajcarii, więc te kraje chyba y, kulturowo związane ze sobą. No i do, dalej przez Szwajcarię możemy iść do Niemiec, y, do, do Włoch i na Maltę. We Włoszech i na Malcie jest to też obowiązkowe miejsce. W Szwecji i Finlandii, więc wszyscy Skandynawowie, też jest to obowiązek iść pójścia jutro do kościoła. Hiszpania i Portugalia oczywiście. Holandia z krajów Beneluxu, Austria, Węgry, no i na Słowacji. Na Słowacji też, też jest to nawet dla naszych przyjaciół w krajach arabskich, tam też w większości jest to obowiązkowe święto. W, w Katarze i w Arabii Saudyjskiej jest to święto obowiązkowe oczywiście dla katolików, nie dla muzułmanów, bo muzułmanie nie mają czegoś takiego w ogóle. Natomiast nie ma święta w krajach anglosaskich, generalnie rzecz biorąc. Anglia, Walia, Szkocja, Irlandia, Kanada, Australia i Nowa Zelandia. Tam nie obchodzą Znaczy święto obchodzą, ale nie, nie ma obowiązku pójścia na mszę. Podobnie Francja z Belgią, z krajów skandynawskich w Norwegii nie jest obowiązkowe i nie jest obowiązkowe na Ukrainie, co mnie trochę zdziwiło. No ale na czym to święto polega? Święto się nazywa Uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki Maryi. Po grecku ten tytuł to jest theotokos. Ja osobne filmy nagrałem na ten temat, więc tu możecie je zobaczyć. O co głównie chodzi, co my świętujemy w Nowy Rok. To, że Maryja jest matką Boga. I tutaj często protestanci zarzucają katolikom, że, że to jest nieprawda, że Maryja nie jest matką Boga. Żaden człowiek nie może być matką Boga, bo to by znaczyło, że Bóg, Boga nie było, a się narodził w pewnym momencie, a tymczasem Bóg jest odwieczny, więc stwierdzenie, że ktoś może być matką Boga, jest bezsensowne. Musimy o jednej rzeczy pamiętać. Wszystkie dogmaty maryjne są tak naprawdę chrystocentryczne. Co to znaczy? Dotyczą Pana Jezusa. Więc jeżeli mówimy, że Maryja jest matką Boga, to nie jest to dogmat o Maryi, to jest dogmat o Panu Jezusie. Bo to, czy Maryja jest matką Boga, czy nie, to zależy od tego, kim jest Pan Jezus. Maryja jest matką Jezusa, co do tego wszyscy się zgadzamy. Więc kim jest Pan Jezus? Czy to jest... Jak to rozumieć, że jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem? Czy to jest jedna osoba mająca dwie natury, czy to są dwie różne osoby? Tu jest problem. I w Kościele były takie dyskusje. Na początku chrześcijaństwa były bardzo poważne dyskusje i już w pierwszych wiekach chrześcijaństwa uchwalili wszyscy biskupi zgodnie z papieżem, pod wpływem oczywiście Ducha Świętego, że Pan Jezus jest jedną osobą, jest osobą, jest Synem Bożym, jest boską osobą, jest drugą osobą Trójcy Świętej. Ma dwie natury, ma naturę boską i ma naturę ludzką. Więc jest w pełni człowiekiem przez swoją ludzką naturę, jest w pełni Bogiem przez swoją boską naturę, ale jest tylko jedną osobą. I tą osobą jest Syn Boży. Nam czasami trudno to zrozumieć, bo my mamy jedną naturę, jedna osoba, jedna natura. Ja jestem człowiekiem ze swojej natury. Mój kot ze swojej natury jest kotem, a, a y, świerk ze swojej natury jest świerkiem. Nie mamy tutaj w naszym życiu przykładów czegoś, co by miało dwie natury. Każda z rzeczy tu materialnych jest, ma swoją naturę. Natomiast Bóg ma naturę Boga i ma naturę człowieka, ale ciągle jest tylko jedną osobą. Więc jeżeli jest jedną osobą boską, jest Bogiem, był Bogiem Zanim anioł pański zwiastował Pannie Maryi. Minutę po zwiastowaniu też był Bogiem i już był w łonie Maryi. Dziewięć miesięcy później, święto, które obchodziliśmy parę dni temu, Matka Boża urodziła osobę, która była Bogiem tuż przed urodzeniem i była Bogiem zaraz po urodzeniu. No to kogo Maryja urodziła? No, urodziła Boga. Czy Maryja jest źródłem jego boskości? Nie. Ale urodziła Boga, więc jest matką Boga. No nie da się tego przeskoczyć. Jest to całkiem prosta logika. To jest tak, jak moja mama jest moją mamą, bo mnie urodziła. Czy moja mama jest źródłem mojej nieśmiertelnej duszy? Nie. Ale ja nie mówię do mojej mamie, że moja mama jest matką mojego ciała. Nie. Matki nie rodzą ciała, matki rodzą ludzi. I rodzą ludzi, którzy mają ciało i duszę. I choć w naturalny sposób ciało nasze pochodzi od, od matki, to duszę stwarza Bóg. Nasza dusza pochodzi od Pana Boga. To ciągle nie zmienia faktu, że matka moja jest mamą całego człowieka, a nie tylko mojego ciała. Tak samo Maryja jest matką Boga, mimo że nie jest ona źródłem boskości Pana Jezusa. Ale skoro Pan Jezus, jak był w łonie Maryi, był Bogiem i tuż po urodzeniu był Bogiem, czyli Maryja urodziła Boga człowieka, Pana Jezusa, no to z tego wynika prosty, logiczny, jedyny logiczny wniosek, że Maryja jest Bożą rodzicielką, matką Boga. To tyle chyba, co chciałem na ten temat powiedzieć. Jeszcze raz chciałem Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia noworoczne. Ubiegły rok był cudowny, wspaniały. Myślę, że następny będzie jeszcze lepszy. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. I kończymy o tej właśnie godzinie. Jeszcze kuranty nam tutaj wybiją, zdaje się, zaraz, zagłuszając mnie trochę, no ale, ale to nie szkodzi. Tym miłym akcentem y, zakończmy naszą y, rozmowę i jeszcze raz przypomnę, zapraszam, jeżeli nie rozumiemy, czym jest Msza Święta, dlaczego to jest taka ważna modlitwa, czym jest Kościół, to zapraszam do przeczytania tekstów, które tutaj też podlinkuję pod spodem. To są ważne, istotne teksty, żebyśmy nie tylko chodzili do kościoła na mszę świętą, dlatego że to jest prawo Boże, a, a, a Kościół ma autorytet samego Boga. Ale żebyśmy robili to z miłości do Boga, z miłości do Kościoła i z miłości do mszy świętej. Ale żeby pokochać mszę świętą, trzeba ją najpierw zrozumieć. Dlatego zachęcam was, mimo że ten tekst może nie jest najłatwiejszy, to zachęcam was do przeczytania tego tekstu, a jeszcze bardziej wam zachęcam do kupna książki Czwarty Kielich Scotta Hahna. Myślę, że już jest wydana w Polsce. Mam taką nadzieję, jak nie, to może będzie niedługo, bo ja ten tekst napisałem lata całe temu na podstawie wykładu Scotta Hahna, a Scott Hahn potem przez kilkadziesiąt lat pisał książkę na ten temat, którą wreszcie napisał chyba w ubiegłym roku, czy w tym roku nawet. Jeszcze raz serdecznie dziękuję, pozdrawiam. Subskrybujcie, mam już prawie pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Więc jak będzie pięćdziesiąt tysięcy, to jakiś jubileuszowy filmik się nagra. Dziękuję za liczne odwiedzenie mojego poprzedniego filmu o, o naszym nowym, starym Mercedesie. Zdumiewające jest, bo już tam zdaje się blisko dwadzieścia tysięcy widzów, mimo że to dopiero w zasadzie no, półtora dnia ten, ten film jest w internecie. Chciałbym, żeby takie filmy, gdzie mówię o rzeczach ważniejszych niż stary Mercedes, też były tak popularne, no ale niestety tak to nie działa. Te filmy, o których mówimy o rzeczach istotnych, nie cieszą się aż takim powodzeniem, no ale pracujemy nad tym, pracujemy, ale może się kiedyś proporcje odwrócą. Jeszcze raz pozdrawiam serdecznie, dziękuję, z Panem Bogiem, trzymajcie się.